Poziomy bonusowe. Część szósta. Sztuka na skakance skakania. Jednak otworzyło się to samo. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek z serii Świat Kangurka Kao. Jest to odcinek już dwudziesty szósty i tak. Jak widzicie, to się już automatycznie otwiera, gdy się wczyta mroczne doki po zapisaniu. Tak więc już nie otworzymy tego, może następne otworzymy, dobra, zobaczymy. No i tak, jest to oczywiście bonus. I do niego można się dostać tylko wtedy, gdy się zbierze odpowiednią ilość kryształów, to wtedy się te drzwi otwierają i włącza się wtedy teleport tymczasowy. Znaczy, wielo, znaczy wieloczasowy, można go, do niego, z niego korzystać, można z niego korzystać wiele razy, ale to jest właśnie tak. No ale jak już mamy te kryształy, to już po prostu te rękawice są tak jakby, że tak powiem, naprawione. Dzięki temu właśnie niektóre teleporty zaczynają już powoli działać. I przykładem takiego teleportu jest właśnie ten teleport. No to wchodzimy w takim razie. Można tam jeszcze dalej wejść, ale dobra.
Bóbr nauczy cię skakać na skakance. Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku. Bóbr pokazuje ci, który skok musisz wykonać. Naciśnij przycisk akcji, aby rozpocząć. Na miejsca, gotowi, start!
Hmm. A, czyli trzeba kliknąć przycisk, a, znaczy jak się cokolwiek kliknie, więc tak, o co tutaj chodzi dokładnie. Więc tak, kangurek, oj, w ogóle on ma bumerangi z tego co widzę. Hmm, wydawało mi się, że byłem bez bumerangów, ale teraz już nie pamiętam. No i tak, tutaj trzeba oczywiście klikać strzałkę, którą pokazuje, że tak powiem, bóbr i tak. I jak się kliknie źle, to wtedy się nie uda, a zresztą zobaczycie wszystko w praktyce. Tak, i w ogóle, yy, no, ten, ten świetlik mówił, był głos tego świetlika, a obrazek był tego, yy, no, tego, no, a obrazek był bobra. Czy to nie jest jakieś dziwne? Czyżby bóbr zmienił głos? Czy po prostu połknął jednego ze świetlików? No i tak, tam jest ten bóbr, co spał wcześniej w mrocznych dokach. Widzicie? Można go łatwo rozpoznać. Teraz tutaj sobie śpi. No tak, to jest świat bobrów, tutaj nic im nie grozi. Widzicie, to jest wioska bobrów. No, jeszcze się, jeszcze się rozglądam. Ja kojarzę tamto miejsce, więc za chwilę. No tak, pamiętacie, co było w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku, yy, no, byliśmy zmęczeni, pamiętacie czym? No, całą podróżą byliśmy zmęczeni i Bóbr nas zaprosił do y, domku swojego. To to jest idealna, logiczna część. Teraz jesteśmy u, no, u niego w wiosce i po prostu w czasie wolnym jeszcze po prostu już po odpoczynku, chociaż nie, bo to by było trochę dziwne, bo... Dobra, nieważne, trochę spał, no i kilka dni oczywiście siedział w tej wiosce. I w międzyczasie właśnie postanowił się nauczyć skakać na skakance. No i oczywiście, no, co tam jeszcze? Jeszcze skomentuję trochę. Dobra, co tu więcej gadać? Ten świat oczywiście odwiedzimy, ale już nie w tym odcinku, tylko w następnym. Tutaj będę skakał na skakance, a więc w takim razie zaczynamy. Start. Znaczy trzeba kliknąć. I klikać trzeba aż się...
O, właśnie to jest przykład jak, yy, co się stanie, gdy się za często będzie klikać strzałkę lub coś się źle zrobi.
Na miejsca, gotowi, start!
No to jeszcze raz. No, udało się. Właśnie ukończyliśmy sztukę skakania na skakance. Jaka ta sztuka, co ta sztuka w ogóle daje? Nic tak naprawdę nie wnosi do gry, dlatego że skakanie na skakance to jest jedynie animacja kangurka, która jest oczywiście, którą już widzieliście na początku gry, którą wam zaprezentowałem, tak więc tak naprawdę tutaj nic tak naprawdę nie daje to. Kangurek już umie skakać na skakance od samego początku. Więc to nie wiem, po co coś takiego dodali, ale idealne, że tak powiem, no, są dużo trudniejsze minigierki, jeśli chodzi o tą grę. No i już nie musimy próbować ponownie, możemy wrócić do portu. Zaliczone. Pokazałem wam przy okazji, co się stanie, gdy się nie zaliczy i tak dalej. Dobra, i to tyle. No i chyba, em, chyba wszystko w takim razie. Jak nie mogliśmy wejść, tak nie możemy wejść.
Gdzie lezie? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
No właśnie. A więc to tyle.
Przerwałeś przygodę. Aby kontynuować, wybierz ostatni poziom.
No i tak. Trzeba coś ustalić w końcu, bo ja od początku całej serii nic nie ustalam w ogóle. Nic jak ma to wszystko wyglądać. Myślę, że będę nagrywał jeden cały świat w ciągu... Znaczy nie nagrywał, tylko w sensie będę publikował cały no, odcinki całego świata, myślę, że w ciągu jednego tygodnia. Po tym tygodniu y, będzie albo jakaś przerwa, albo no, po prostu będzie przerwa na nagranie kolejnego świata. Czyli mniej więcej, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie. Czyli od poniedziałku na przykład, czyli to już różnie, znaczy nie wiem, myślę, że dam jakiś zwiastun przed y, upublicznieniem tych wszystkich odcinków z, y, z tego pierwszego świata. No i po prostu będzie tam chyba, no, znaczy najpierw będzie zapowiedź ogólnie powrotu świata Kangurka Kao, a potem będzie zwiastun, znaczy zapowiedź, w którym będzie to rozpiska, jak będą odcinki. I to będzie oczywiście zmienne wraz z każdym tygodniem. Dobra. Myślę, że tak jakoś to będzie. Od lipca planuję oczywiście wrzucać te filmy. Tak więc... Nie wiem, możliwe, że od czerwca zacznę, ale nie wiem jeszcze, bo to zależy, jak będą warunki. No ogólnie to od lipca planuję.
Chociaż jak już to oglądacie, to już pewnie są odcinki, no, pierwsza porcja odcinków. Te następne to myślę, że w trakcie nagrywania są, albo jeszcze nie są nagrane, kiedy ten odcinek oglądacie. Zobaczymy. Czas pokaże. Znaczy nie wam, tylko mi. No i tyle. Ogólnie mamy dwi-, pięćset siedemdziesiąt pięć monet, sześćdziesiąt pięć kryształów i pięćdziesiąt pięć gwiazdek. No i to tyle. Dalej nie będę spoilerował, co będzie, później się dowiecie. No i tak. No i dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam. O trzynaście procent. Na razie, cześć, pa.